Polska gospodarka i 2025 rok. Więcej szans czy więcej wyzwań? O tym w dzisiejszym programie Prosto z parkietu Przemysław Tychmanowicz, serdecznie zapraszam. A moim Państwa gościem jest dzisiaj Dawid Pachucki, główny ekonomista grupy PZU. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Końcówka roku to oczywiście czas podsumowań i prognoz, więc temu będzie poświęcony także dzisiejszy program, prognozom makroekonomicznym. Panie Dawidzie, 2024 rok, kiedy rozmawia się z ekonomistami, często słychać, że nie było źle, ale mogłoby być lepiej. Czy pan podpisałby się pod takim stwierdzeniem?
Myślę, że tak. Myślę, że pod takim stwierdzeniem bym się podpisał. Ten rok rzeczywiście był dużo lepszy niż ubiegły. Przypomnę tylko, w ubiegłym roku ten PKB wzrósł mizernie o 0,1% średnio. W tym roku pewnie ten wzrost będzie bliski 3%, biorąc pod uwagę to, co się dzieje w otoczeniu zewnętrznym polskiej gospodarki, zwłaszcza w strefie euro. Myślę, że to jest niezły wynik, chociaż prognozy z początku roku wskazywały, że być może uda się w tym roku przekroczyć z tym PKB te magiczne 3%, tak, na które czekamy.
To idźmy dalej. Kiedy mowa o 2025 roku, znowu słychać, że będzie nieźle, ale znowu nie na tyle, żebyśmy mogli mówić tutaj o jakimś hura optymizmie. Czy pan również podpisze się pod tym stwierdzeniem?
No tutaj wydaje mi się, że może być lepiej, tak? Jest wiele czynników, które wskazują, że ten przyszłoroczny wzrost będzie rzeczywiście wyższy niż to, co widzieliśmy w tym roku. W tym roku trochę na tym wzroście PKB zaciążył trzeci kwartał, zwłaszcza konsumpcja gospodarstw domowych, która dosyć mocno zwolniła. Na szczęście dane za październik pokazują, że w tym czwartym kwartale ta sprzedaż powinna być trochę lepsza. Widać to też chociażby w ostatnio opublikowanych danych z wykonania dochodów z VAT. One są z listopada, ale de facto dotyczą VAT-u za październik. Ten czwarty kwartał powinien być rzeczywiście lepszy i no to tworzy taką dobrą bazę dla 2025 roku. Ponadto w 2025 roku oczekujemy w końcu uruchomienia inwestycji, tak? Bo to, co ciąży wzrostowi gospodarczemu w Polsce w tym roku, to jest relatywnie słaby wynik inwestycji. One nie są złe, tak? Bo przynajmniej te pierwsze trzy kwartały pokazują, że te inwestycje rosną w ujęciu rok do roku. Wzrost nie jest duży, zwłaszcza w trzecim kwartale on spowolnił do 0,1% zaledwie, no ale jest dodatni. Część ekonomistów obawiała się, że w tym roku zobaczymy ujemne inwestycje, tak więc to jest pozytywne, ale w przyszłym roku one powinny dosyć mocno przyspieszyć. W naszej prognozie zakładamy, że w przyszłym roku inwestycje w ujęciu realnym mogą wzrosnąć nawet o około 8%. I tutaj podstawą do tego naszego optymizmu jest to, co obserwujemy w funduszach unijnych. Tak? Musimy pamiętać, że Polska jest w grupie największych beneficjentów unijnego instrumentu na rzecz odbudowy i zwiększania odporności.
Te środki rzeczywiście powoli napływają do polskiej gospodarki, ale postępuje też kontraktacja środków z takiej standardowej unijnej perspektywy na lata 21-27. Tutaj wprawdzie mamy trochę lag względem tego, co było przy poprzedniej perspektywie. Jak porównamy sobie od formalnego rozpoczęcia perspektywy upłynęło już prawie 4 lata i w tej chwili zakontraktowanych jest mniej więcej 30% środków, a wnioski o płatności są na poziomie niecałych 2,5% tych środków unijnych z perspektywy 21-27. Tutaj mówię o funduszach strukturalnych. Jak sobie porównamy taki czteroletni okres przy perspektywie 2014-2020, to tam, jeżeli chodzi o podpis i kontraktację środków, no byliśmy ponad 10 punktów procentowych powyżej tego, co mamy tutaj. Jeszcze lepszy był wynik z tymi wnioskami o płatność, bo to było prawie 10%, tak? Czyli ten rok gdzieś tam straciliśmy. I to takie przesunięcie jakby w kontraktacji, wykorzystywaniu środków unijnych względem początku perspektywy, no jest widoczne też w danych chociażby o produkcji budowlano-montażowej, która jest takim dobrym papierkiem lakmusowym tego, co się dzieje z inwestycjami strukturalnymi. To jest też mniej więcej taki lag około roku, no ale zakładamy, że ten przyszły rok właśnie podobnie jak przy poprzednich perspektywach powinien być tym rokiem, gdzie te środki unijne rzeczywiście w dużym stopniu zaczną wpływać do realnej gospodarki i pozwolą odbić inwestycjom.
Tylko czy też nie będzie tak, że ten wpływ inwestycji na gospodarkę będzie widoczny przede wszystkim w końcówce roku?
No wydaje nam się, że już od początku, no pamiętajmy, że ten rok pod względem inwestycji był generalnie nie najlepszy. Tak jak mówiłem, był lepszy niż oczekiwania, ale te wzrosty inwestycji no były słabe. W pierwszym kwartale te inwestycje wzrosły o niecałe 2%, potem w drugim 3,2%, trochę lepiej. Trzeci kwartał, tak jak wspominałem, 0,1%. Tylko jak spojrzymy na strukturę inwestycji z tego roku, to w dużej mierze były inwestycje z sektora publicznego i też związane z dostawami sprzętu wojskowego, który został zakupiony, tak? Bo te dostawy w momencie, w którym wpływają do kraju, są rejestrowane właśnie jako inwestycje z sektora General Government. Te inwestycje prywatne w zasadzie od początku roku były bardzo słabe i ta baza dla tych inwestycji prywatnych jest niska. Jeżeli teraz to wykorzystywanie środków i napływ tych środków unijnych przyspieszy, a to w zasadzie już się dzieje, tak? Już ten listopad przyniósł lekkie przyspieszenie tych wniosków o płatność. Baza jest bardzo niska i taki track record, ścieżka z poprzednich perspektyw pokazuje, że w zasadzie już od początku przyszłego roku tutaj powinno mocno przyspieszyć i to powinno odbić się w inwestycjach.
Mhm. Wspomniał Pan też o konsumencie, który jest siłą polskiej gospodarki. Ma Pan już pomysł, co się stało w trzecim kwartale? Te negatywne zaskoczenie, jak to wytłumaczyć?
No tutaj głównie wrzesień, tak? Jest wiele hipotez, co się w tym wrześniu stało rzeczywiście, bo całe szczęście te dane okazały się przejściowe, tak? Październik już był dużo lepszy, po spadku we wrześniu sprzedaży detalicznej o 3% w ujęciu realnym rok do roku. W październiku mieliśmy odbicie plus 1,3%. No, jest kilka czynników, raczej nie powódź, tak? Bo były gdzieś tam takie hipotezy, że mogło to być spowodowane powodzią, ale jak spojrzeć na taką strukturę geograficzną tej sprzedaży, no tutaj nie widać raczej, żeby to się koncentrowało w tych regionach, które w największym stopniu odczuły skutki powodzi, bo ten spadek sprzedaży wrześniowy był rozproszony no dosyć szeroko po wszystkich regionach. Wydaje mi się, że mogło to być spowodowane troszkę niższymi transferami z 14 emerytury. Musimy pamiętać, że ubiegły rok pod tym względem no, był wyjątkowo obfity w przypadku tej przysłowiowej czternastki. W tym roku tam była kwestia takie zwane brutto netto, tak? Była zapowiedź tam w ubiegłym roku właśnie z wielkością tego transferu w ujęciu netto, co potem spowodowało jakby większy transfer do gospodarstw emeryckich niż był gdzieś tam pierwotnie prognozowany. No i w tym roku ten transfer był około 7 miliardów niższy i to mogło też jakby wpłynąć na wielkość tych zakupów, no bo jakby jeżeli chodzi o same takie dochody z wynagrodzeń gospodarstw domowych, to tutaj raczej nie było niespodzianki, tak? One ciągle rosną nominalnie w solidnym dwucyfrowym tempie, przynajmniej jak spojrzymy na wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw, w ujęciu realnym mamy ten wzrost około 5%. Tutaj raczej jakiegoś takiego większego załamania nie było.
To czego można się spodziewać po konsumencie w 2025 roku? Bo tutaj tych czynników, które mogą na niego wpłynąć, jest co najmniej kilka. Jest to chociażby mrożenie cen energii, mamy stopy procentowe, które nie wiadomo, czy spadną. Ostatnio sygnały płyną, że raczej nie. Mamy temat być może powrotu inflacji, niepewności geopolitycznej. Czego pan się spodziewa, jeżeli chodzi właśnie o polskiego konsumenta?
My generalnie jesteśmy w takim obozie, który nie zakłada jakiegoś takiego ogromnego boomu konsumpcyjnego. Nie wiem, czy pan pamięta, w końcówce ubiegłego roku, początek też roku bieżącego, no były takie obozy ekonomistów, które właśnie w związku z tym wysokim wzrostem płac zakładały, że już ten rok może być rokiem takiego boomu konsumpcyjnego. My mieliśmy ostrożną prognozę około 5%. Pewnie ten rok właśnie w związku z tym troszkę słabszym od naszych prognoz trzecim kwartałem będzie ciut gorszy, ale takie około 3,5% ten wzrost konsumpcji w ujęciu realnym powinien się utrzymać. A w przyszłym roku widzimy szansę też na lekkie przyspieszenie tej konsumpcji.
może gdzieś tam w okolicy nawet 4%, ale to nie będzie taki boom konsumpcyjny, jakiego spodziewaliśmy, albo część ekonomistów spodziewała się tam w ubiegłym roku, czy w początku roku bieżącego. Dosyć dobra powinna być ta konsumpcja. Wydaje nam się takim czynnikiem, który powinien jakby rozruszać trochę tą konsumpcję, pomimo wciąż tych wysokich stóp procentowych, jest ciągle dobra sytuacja na rynku pracy i zakładam, że jak odbiją inwestycje w polskiej gospodarce, bo to, co teraz jakby wstrzymuje tą konsumpcję, to nie jest brak dochodów, tak? To już poruszyliśmy ten temat. Te dochody rzeczywiście z bieżących wynagrodzeń do gospodarstw domowych płyną i nawet przy tej podwyższonej inflacji 4,7% w listopadzie według Głównego Urzędu Statystycznego, w ujęciu realnym siła nabywcza tych bieżących wynagrodzeń rzeczywiście jest relatywnie, relatywnie wysoka. Niestety dane GUS pokazują, że gospodarstwa domowe obawiają się trochę sytuacji w gospodarce, tak? Rosną od kilku miesięcy obawy o wzrost bezrobocia, pomimo tego, że stopa bezrobocia notuje historyczne rekordy. Jak spojrzymy na bieżące odczyty stopy bezrobocia, to ona dla tych poszczególnych miesięcy w ostatnim czasie jest najniższa w historii. Tak więc tutaj jakby te obawy wydają mi się bezpodstawne, ale rozumiem, że takie obawy mogą być, tak? No bo w prasie pojawia się jakby szereg informacji o gdzieś tam różnych, różnych zwolnieniach i to może gdzieś tam powstrzymywać gospodarstwa domowe przed wyższą konsumpcją. Plus do tego dochodzi efekt związany z odbudową oszczędności, które dosyć mocno ucierpiały w okresie pandemii, ale jak ruszą inwestycje w przyszłym roku, zwiększy się popyt na pracę, to te obawy, to taki wzrost stopy bezrobocia powinny wyhamować. Tak? I ten czynnik, który teraz jakby dodatkowo stymuluje wzrost oszczędności, gdzieś tam powinien zniknąć. Stąd zakładamy miarkowanie optymistyczne, że rzeczywiście ta konsumpcja gospodarstw domowych w przyszłym roku może przyspieszyć, chociaż nie oczekujemy jakiegoś takiego ogromnego boomu konsumpcyjnego. Tak jak mówiłem, wzrost konsumpcji gospodarstw domowych z około 3,5% w tym roku do około 4% w roku przyszłym.
Poruszył Pan wątek inflacji. Ten wątek ostatnio też użył Adam Glapiński, kiedy mówił o tym, że stopy procentowe raczej spadną w 2026, a nie 2025 roku. Ta inflacja znów da o sobie znać?
Można tak powiedzieć, chociaż mówię, nie będzie to duży wzrost inflacji, zwłaszcza ten pierwszy kwartał pod względem inflacji może być taki trochę okresem taki troszkę podwyższonej tej inflacji. To jest z kolei związane z efektami też bazy statystycznej, tak? No musimy pamiętać, że pierwszy kwartał ma tą relatywnie niską bazę, czy to z uwagi na ceny żywności i wzrost VAT-u w trakcie tego roku, czy z uwagi na częściowe odmrożenie cen energii, czego na pewno nie było w pierwszym kwartale. I te czynniki łącznie, jak na nie spojrzymy, to mogą sprawić, że rzeczywiście ta inflacja może gdzieś tam podbić się lekko z obecnych poziomów do około tam 5,5% w pierwszym kwartale. My zakładamy jednak, że to będzie efekt przejściowy i kolejne kwartały powinny skutkować obniżeniem tej inflacji. Tam jest taki efekt, o którym wspominał prezydent Glapiński, że w czwartym kwartale przyszłego roku ta inflacja po odmrożeniu cen energii, bo w tej chwili one są zamrożone do końca września, może rzeczywiście uciec. No my jesteśmy tutaj jakby troszkę większymi optymistami. Jeżeli spojrzymy na ceny energii w tych takich kontraktach rocznych na rynku hurtowym, to co widzimy teraz, ceny kontraktowane na rok przyszły, no to one są wyraźnie niższe od tych cen, które były kontraktowane na rok 2024. Musimy też pamiętać, że w tej ustawie, która mroziła ceny energii, tam jest taki obowiązek dla dostawców energii, żeby złożenia wniosków jakby o ustalenie nowych cen na 2025 rok. I tutaj jakby wszystko jest oczywiście tutaj w kwestii URE, ale biorąc pod uwagę to, co się dzieje na cenach, na rynkach hurtowych i w tych kontraktach takich terminowych na przyszły rok, na razie nie widać takich wskazań, żeby te ceny nawet po odmrożeniu miały rzeczywiście wzrosnąć względem tych, które gospodarstwa domowe widzą teraz.
To skoro jesteście większymi optymistami niż prezes Glapiński, to również spodziewacie się, że stopy spadną w 2025, a nie 2026?
To jest nasz główny scenariusz, chociaż po ostatnim <laughs> jastrzębim zwrocie, piwocie prezesa Glapińskiego, no różne rzeczy mogą się zdarzyć, ale nasz scenariusz bazowy przewiduje, że te stopy w przyszłym roku będą niższe w Polsce.
Muszę zapytać, o ile?
<laughs> No, powiem szczerze, że przed tym pivotem prezesa Glapińskiego mieliśmy takie umiarkowane 100 punktów bazowych. Być może będzie to niżej, bo mówię, wcześniej pojawiała się taka szansa już na obniżkę stóp w marcu przyszłego roku. Ten marzec pewnie wypadł z gry, chociaż najprawdopodobniej ta dyskusja gdzieś tam w Radzie się o tych możliwych obniżkach stóp zacznie. No ale jeżeli rzeczywiście te dane z inflacji, tak jak przewidujemy, w kolejnych kwartałach od tego pierwszego, poza tym pierwszym kwartałem, pokażą taką spadkową ścieżkę inflacji, ja przypuszczam, że presja na Radę Polityki Pieniężnej NBP na obniżki stóp będzie rosła, tym bardziej, że te stopy w tym naszym otoczeniu zewnętrznym też będą spadać, tak? Czy głównie tutaj w strefie euro, ale też nawet w Stanach Zjednoczonych, które pomimo jakby całkiem dobrej sytuacji gospodarczej i też trochę takich problemów gdzieś tam z inflacją bazową, najprawdopodobniej te stopy w przyszłym roku będą obniżać.
To zepnijmy to wszystko klamrą. W przyszłym roku wzrost gospodarczy w Polsce wyniesie?
Około 4%. Może ciut poniżej, ale około 4%.
Największym wyzwaniem dla polskiej gospodarki będzie?
Myślę, że takim największym wyzwaniem będzie zbudowanie takiego długookresowego potencjału wzrostu i czynników wzrostu, biorąc pod uwagę to, co się dzieje w otoczeniu zewnętrznym, czyli słabi nasi najważniejsi partnerzy handlowi. Tutaj musimy znaleźć jakby pomysł, jak w większym stopniu uniezależnić się od tych partnerów zewnętrznych i zbudować ten potencjał polskiej gospodarki w długim okresie.
A największa szansa to?
Myślę, że te inwestycje i środki z KPO i środki te z bieżącej perspektywy, to jest taka szansa trochę nadrobienia takich zaległości inwestycyjnych, które no, od lat ciążyły polskiej gospodarce i w długim okresie mogły ciążyć też potencjałowi wzrostu. To ja mam na myśli głównie to, co się dzieje w sektorze energetycznym. Tak? To ewidentnie jest taki sektor, który no, przez wiele lat cierpiał na relatywnie niskie inwestycje. No teraz mamy szansę to nadrobić, a energia będzie jednym z tych kluczowych czynników wzrostu w kolejnych latach.
I tutaj stawiamy kropkę. Dawid Pachucki, główny ekonomista grupy PZU, był naszym gościem. Panie Dawidzie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również. Do widzenia. Do widzenia Państwu.